Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack, to kolejny odcineczek z Backpack Battles. Zaczynamy. O Jezu, co to za start? O Boże. Bardzo dobre rzeczy. Bardzo, bardzo dobre nawet bym powiedział. Robimy torcza? Ja bym powiedział, że nie. To też oczywiście kupuję. Wow. Jeszcze świnia. Kurde. Jak ja to mam zrobić, żeby tu... No musi być tak chyba w takim razie. Kurde, mam wrażenie, że jakoś coś dziwnie z dźwiękiem jest. Ale może mi się tylko wydaje. Jak tam w ogóle widzowie po majówce, co? Jak tam wam minął? Poczekajcie, ile to było dni? Chociaż to zależy też od szkoły, ale no jakieś 5 dni to chyba było, tak? No, 5 dni. To jak wam te 5 dni minęło? Dobrze, niedobrze. W ogóle chyba teraz matury się zaczynają, co? Kurde. Niektórzy z was pewnie się przygotowują do tych matur. Mam nadzieję, że się dobrze przygotowujecie, bo no, <clears throat> jak ktoś chce pójść na studia, to matura bardzo ważna. Wiadomo. Kurde, jest ta, a w sumie nie, ja to mogę zrobić. No właśnie, co ja gadam za głupoty. To zrobimy tak. Ty wracasz tu i ty idziesz tak. A ciebie na razie zostawiam w tym backpacku, bo mogę. Będziemy mieli tak. Łopatę. Chciałem powiedzieć cały czas łopatę, ale coś jakoś, nie wiem, przeszkodziło mi w mojej głowie. Jakieś inne rzeczy chciałem jeszcze powiedzieć w międzyczasie i się zakręciłem. Dobra, mamy jeszcze 3 spajki. Możliwe, że go zbijemy, chociaż staminowo to jest bardzo źle, ale no i bardzo dobrze. Chyba kryt tam siadł nawet. Marchewa. Marchewa dobra rzecz. I kolejna świnia to jeszcze lepsza rzecz. Nie biorę tej łopaty, sloty kolejne oczywiście, że wezmę. To zrobię tak. Czekajcie. No dobra, niech będzie tak. Staminowo raczej i tak nie dam rady. <clears throat> Raczej i tak nie dam rady, a co? A nie wiem. Jakiś taki... Nie wiem, ostatnio strasznie dużo śpię. Jakoś tak... W sensie to nie jest tak, że się budzę niewyspany, ale mówię... Poleżę jeszcze chwilę i śpię dalej i w sumie dobrze mi się śpi i co? I no tak leżę długo. A dobra, zrobię tego torsza, lepsze to niż ten standardowy ten, a to tylko jeden golda więcej, bo to za dwa sprzedam, więc to samo wyjdzie. Funny pack i kolejna marchewa.
Chociaż... Dobra, weźmy tą marchewę jeszcze jedną. Pod co ja chcę pójść w ogóle, widzowie? Ja chcę pójść pod Bloodthorna. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale chcę pójść pod Bloodthorna. Może bardziej po angielsku Bloodthorn. Tak, ale nie wiem. Pomyślę nad tym. Znaczy, chciałem pójść pod tego Bloodthorna, bo dawno nie szedłem. A nadal mi się... Jezu, jak on mnie niszczy, co tu się dzieje? Ale wygrałem, szachmat. Dobra, dobra. To kupujemy, to też kupuję. Tu roluję. I jest ananas. I Jezu, i świnia. Jezu, jakie dobre rzeczy. Dobra, to tu trzeba jakoś sprytnie to wszystko poustawiać. Moment, moment, bo ja tu <clears throat> muszę pomyśleć, a to jest czasami trudne, widzowie. To jest czasami trudne. Trzeba pamiętać, że ja to ja. Mogę zrobić tak. O. I tu jeszcze tą marchewę. I super jest. No, co prawda świnie nie będą tak dobrze, jakbym chciał, żeby były. Ale zawsze coś. I kolejny funny pack. No tak. I na tym się kończy. Czy biorę Cup of Resilience? Nie. Bez promocji to nie. No naprawdę dobrze tutaj. Na Reapera raczej sobie będziemy dawać radę, bo mamy dwie marchewy, które są całkiem dobrze przyspieszone, bym powiedział. Więc będą zbijać trutę. Kurde, już mam 10 spajków, gościu się sam na mnie zabija. <clears throat> Bardzo dobrze, o to w tym chodzi. Aha, tu jeszcze jagódka. No oczywiście, że ją kupię. Chociaż ja chcę łopaty przyspieszać, czy ciebie? To są też problemy natury problematycznej, widzowie. Dobra, i trzeba to jakoś sprytnie powymyślać. <clears throat> Trzeba na pewno przyspieszyć tego banana. A tak to mogę niby zrobić, nie? Ale... Czy to mi się podoba? Jezu, kolejny? No to w takim razie bym przyspieszył banana na staminę. To bym zamienił może miejscami, ale to nie będzie wtedy tak optymalne. A jeszcze jakbym to zamienił, no bo to lepiej można jeszcze zrobić. O, jest ten w ogóle, nie zauważyłem. Jeszcze na promocji był, więc to bardzo dobra sprawa.
Kurde. Ej, Jezu, jak ja tu dostałem po dupce. Naprawdę? Zwykły... Boże nie, Hungry Blade. Tak ten item się nazywał. Aż tak mi ścisnął? Jezu. No ale dobra, tak będzie. Potek. Chyba nie potrzebuję. Glowing Crown. Ja bym zrobił Lucky Piggy. Sloty. Jeszcze na promocji, Boże, jak świetnie. Glowing Crown jest bardzo super. Tak, tak. Jezu, jak to wybornie to ustawiłem, widzowie. No nie ta... Dobra, już trudno. To mogłem zamienić miejscami i byłoby więcej. O 4 zdrowia. Ale może te 4 zdrowia nie przeważy nad moją wygraną. Boże, ile ty hita generujesz. A bo ty mi... Ajajaj. No. Przeciwnik się dobry trafił na mnie. A nieśmiertelność mi weszła i co teraz, cwaniaczku? Subklasę mamy. To oczywiście, że bierzemy... To jest bardzo dobre, ale ja bym poszedł po Pathfindera 3, 3, 4, 3. No niech to będzie tak na razie. Nie. Stamina sack, tak. Szczęście to mi będzie generować. I wtedy Empower będzie z tych, ale może na promocji by się to trafiło. Nie no, weźmy, weźmy. Odpalić się nie odpali. To mogę. Chociaż tej marchewkę jakoś tu ułożyć. Czekajcie, czekajcie. To jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Moment, moment. Trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak i trzeba zrobić tak. Wtedy to idzie tu. To mogę jeszcze stąd przenieść. I tak. Tu pójdzie świnia. Tu pójdzie tarcza. I co teraz? Nie wiem. Nie pytajcie mnie. To się przyda na pewno. Okej.
No dobra, no musi zostać tak. Nic lepszego tu nie wykombinuję. Dobra. Szczęście będzie się generować właśnie z lampy Gina. O, i teraz Empower no może wchodzić. No i pięknie, patrzcie, tu Empower wchodzi. To prawda, nieśmiertelność no weszła, ale i tak raczej przegram. No, chyba że te spajki tu porobią. Tak jest, jeszcze truta. I no właśnie, przecież ja trutę nakładam. Oj tak, truta. Acorn Collar. Lubię ten item. Czy mi się nie trafił Hungry Blade, czy jestem ślepy? Poważnie was pytam, widzowie, teraz, bo ja nie jestem pewien. Sprzedaję to, bo to będzie no, lepszym rozwiązaniem. Dobra. I tyle. Okej. Jakie w sumie staminowo? Jest naprawdę dobrze, to dziwo. Jezu, jak ja przegrywam. Dobra, nieśmiertelność mi weszła. Może... Jezu, całe wampiry straciłem. Jakim cudem. Ej, może to wygram. Wow, dobra, ale trzeba zmienić już broń. Holy Armor na przecenie i te... Jezu, jakie dobre rzeczy tu są. Chwila, chwila. Jak ty wyglądasz? Tak, i będzie to mógł wtedy wsadzić. Ale inne sloty bym chciał. Czy funny Pack to bym nie powiedział. Ale to bym wtedy wolał ciebie nie przyspieszać. Sloty. Zmieścisz się? Zmieścisz. No i git. Tylko że teraz Acorn. Ok, działa. Na ciebie też. Czy to może zadziałać? To jest głupie. Ale jak coś jest głupie, to działa.
Dobra, to tak mogę przyspieszyć i chyba tyle w temacie. Dobra, te sloty na promocji już tak kolejny Acorn Collar jak najbardziej. Szybciej nam nieśmiertelność się wbije. A tu może się to przydać dość bardzo. Staminowo jest źle. Oj, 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 jest bardzo źle staminowo. Ta łopata to... Uuu, dawaj! Tak jest! Boże, jak ja to fartem wygrywam. Ja sobie zdaję z tego całkowitą sprawę, to nie musicie mi nawet o tym mówić. No mogę cię dać wyżej. I wtedy zmieszczę tu... A nie, bo ty jesteś wtedy bardziej przyspieszony. To jednak nie... Kurde, jednak nie mogę cię tak dać. Chwila, chwila, co? A, dobra, bo tu marchewa weszła. Przydałyby się sloty. To też jest fajne. Ła. Okej. Jeszcze bardziej to przyspieszyć? O mój Boże, to ta łopata... Trochę useless. Nie powiem, że nie. Okej. Kupię to w tej turze? 4. Tak, kupię to. Ej. Kolego. Nie zapędzasz się troszeczkę? Dobra, to w ogóle nie na tym się skupia całkowicie mój build, więc ta broń będzie głównie robić DPS, to jest tylko tak, nie wiem, XD for fun. Jezu, to by już... O, ty już padłeś? Aż tak? No dobra. Nie zrobiłem Vampiric Glovesów, o Jezu, co za ból. A, co za ból, o Jezu. A. Boli. Bardzo boli. Dobra, nieważne. Tu jest jedna lampadzina. Tu jest druga lampadzina, chociaż one są tak lepiej przyspieszone. Pyk.
Dobra, to idzie tutaj tak. To jest bardzo dobre na Bloodthorna i są sloty. I to się tatusiowi podoba. Boże, ale boomersko zabrzmiałem. O Boże. Ja już jestem taki stary. Czekajcie, to się łączy? A no tak, jest ta wampiryczna potka. A to się z tego robi? Ej, ale ona w sumie jest słaba. Dobra, nieśmiertelność mi się odpaliła, więc mam szansę. Dobra, dawaj go. Tak jest. Uff. Oczywiście, że survival mode. Kolejny banan. No ogólnie te banany są trochę bezsensowne, tak chciałbym tylko powiedzieć, ale za dużo te banany nie dają, bądźmy szczerzy. Mogę ciebie jeszcze bardziej przyspieszyć, ale czy to mi jest jakoś bardzo super potrzebne? To no nie, no bądźmy szczerzy. Co bym ci się zrobił tak? To by poszło tutaj w ten teges. To by kolejny banan poszedł. A tu nie wiem, to. Co to mi daje? O, dwa tego. No i widzicie, jest super. Jest super. Kolejna marchewa to mi nie jest potrzebna chyba, tak mi się wydaje. Sloty. Dobra, zobaczymy, jak to teraz będzie. Staminowo ja dam radę. Ja wiem, że Heroic Potiony byłyby lepsze, ale zapomniałem ich kupywać. A widzę, że staminowo tu jest... Na... Boże, bo jestem głupi. Przecież Vampiric Glovesy powinny być na... Jezu, co za geniusz. Ciii. Nikt nic nie widział. Nic a nic. Boże, ale wstyd. To musi być tak. Tak. Mhm. Staminasak, który jest trochę useless, nie powiem, że nie. Dobra, kolejna szansa.
O, tutaj bym to dał. I to by naprawdę dobrze działało. Kupię i potrzebuję funny packa. Dziękuję. Okej, to mi się podoba. Tak, to mi się bardzo podoba. To bym wtedy zamienił miejscami. To by poszło tu, tu, tu i tu, tylko że wtedy ta nie jest... Dobra, nieważne, ale to jest przyspieszane, co mnie się bardzo podoba. Ile mi zostało? 5 rund do przetrwania. Te rękawice muszą się odpalić, wtedy to naprawdę zacznie się robić dobrze. No, odpaliły się, widzicie. Bo ostatnio ktoś mi napisał, czemu nie robię Vampiric Glovesów. No bo Vampiric Glovesy potrzebują 5 sekund, aż żeby się odpalić. Wtedy 35% szybciej atakuje, ale no jednak to jest 5 sekund. Czy to się nagrywa? Co ja w ogóle potrzebuję teraz? Nie wiem. Plot może być. Kolejne to? No, nie wiem. Wow, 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 wow. Ty jesteś dwa razy tak odpalane, ale przyspieszasz te, więc mana się generuje. Więc tu bym mógł dodać tak. Nie wiem. To, żebyśmy się mogli wystakować. Tak. Kolejne na nas. Czemuż by nie? Czy mam gdzie indziej go dać? To nie tak. To bym kupił, bo to się może... Chwila, chwila. Zróbmy tak na razie. Ile mam na start? 82% nakryta. No i super, już jest 100%. Więc to bardzo fajnie. To dobrze się damage robi. No i gościu pada. To jest to, co się misiowi podoba. Ja jestem zawiedziony sobą, naprawdę. Dajmy to, bo to się przyda. Tak, tak. Jeszcze 3 rundy.
No nie wiem. No nie wiem, nie wiem. No, czemu nie, czemu nie? Potrzebuję pojedynczego slota jeszcze. Kurczę, nie udało się. I pyk. To dałem, jakby się trafił jakiś build z serem. Nie podobają mi się te smoki. Oj, bardzo mi się nie podobają i gościu mi jeszcze zbija. Nawet mi się nie zdążyła nieśmiertelność naładować. Wybornie. Super. Świetnie się bawię. Jest pojedynczy slocik. Do tego nie zrobię tak. Ten warzywniak jest trochę do wywalenia, bo zanim to się odpali. Drugi Corrupted Crystal. O... Corrupted Armor bym zrobił. Właśnie. Przecież Corrupted Crystale, no bez kitu. Corrupted Crystale są bardzo zacne. To tak, bo to mi przecież tarczę będzie dawać. A ja chore ilości tego będę raczej generował. Tych spajków, no widzicie. Trochę mi daje tej tarczy, to trucizna, tu akurat nieśmiertelność weszła. No i gościu padł. Połączyć w Corrupted Armor, a Corrupted Armor był fajny. No właśnie, to jest fajne. Corrupted Armor jest bardzo spoko. No i na Lampadzina. Czy to nie jest już lekka przesada? Kupię. I najwyżej się zastanowię. Funny pack. No to jest chyba średnie. Wydaje mi się, że lepsze będzie to. I może jeszcze się trafi Corrupted Crystal. A może. No nie, no trudno, mówi się. Lecimy z tym, co mamy. Tylko kościół Matima i będzie sobie generował zdrowie, więc mi się przyda tutaj akurat. A nie mam Corrupted Crystala na tym, nieważne. Czy ty jakieś chore ilości tego zdrowia będziesz generował? Chyba tak, ale ja gorsze ilości spajków i wszystkiego generuję. I dziękuję. Proszę bardzo. Pięknie. Wygraliśmy ile koronek?
18 platynę już wbiliśmy na panu Rangerze. Nie wiem, czy była wcześniej i spadłem. Chyba nie. Nie pamiętam. Alzheimer. Czasem tak bywa. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że majówka wam minęła dobrze. I wracamy do szarej rzeczywistości. Trzymajcie się, cześć!